Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do God of War u mnie na kanale. Kontynuujemy przygodę Kratosa, rozwiązujemy zagadki, zabijamy wrogów i strzelamy z balist najwidoczniej. Tak więc kontynuujemy przygodę. O, to dwa minotaury. A więc to było za bramką numer 1. No chodźcie tutaj, chodźcie do tatusia. Kratos was wytuli. O, jest was trzech. Przydałby się teraz furia. Znaczy, nie żeby to był jakiś problem czy coś, ale... O Jezus, jest ich trzech. W sumie to przydałaby się ta furia. W sumie ciekawe, czy mógł do nich strzelić z balisty, nie? Nie chcę się cofać i sprawdzać, powiem wam szczerze. A ktoś tam już ma finishera, ale mi się nie chce go wykonywać. Okej, kolejny finisher. Tak, generalnie w God of Warze 1 jest taki dziwny dźwięk, jak można wykonać finishera. Takie pszsz. Wiem, jakby się, nie wiem, broń laserowa ładowała czy coś takiego. O! Dobra. Ło, dobra, czas na finishera. No finisher, Kratosie, Kratosie, finisher! No, pięknie. O, żryjmy ostrze. Niedobrze, nie widzę przeciwnika. Idź mi stąd. Chodź tu. To jest śmieszne, bo wiecie, jakby gra zawsze ustawia ich tak, żebyśmy leżeli jakby... Żeby Minotaur leżał głową w stronę kamery, nie? To jest strasznie dziwne. Przez to jakby okręca model w miejscu. Dziwnie to wygląda. A to jest ciekawe, bo jakby z tego twórcy nie zrezygnowali. O rany, wybaczcie. Do nawet God of War'a wstąpienie, bo też zawsze jak obalamy jakiegoś stwora, to też zawsze jest tak, że jakby jest on przodem do kamery, żebyśmy widzieli finishera. Ja wiem, że te finishery fajne i wszystko, ale w sumie finishery fajne, ale już efekt obracania modelu przeciwnika w miejscu już nie do końca fajny. Dobra, ulepszamy ostrza. Czas zwiększyć naszą moc w pierdolu. Okej, dobra. O, mamy teraz Cyklon, mamy Spirit of Hercules, jest zajebiście. I o, mamy jednak... A, czy jest tutaj jednak kontra? Okej.
Ostra teraz wyglądają w ten sposób, w sensie w ten sposób jakby się palą. Mają takie jakby runy ogniste na sobie, oczy im się świecą. Chyba wcześniej się nie świeciły. Okej. Tak więc jest zabawa. Generalnie zawsze żałuję, jak gram w te, wiecie, w te remastery HD, nie? Wiecie, właśnie Jak i Daxter, właśnie God of War, Ratchet i Clank, którego nie mam, ale wiecie, o co chodzi, że polski oddział Sony zdecydował się ich przetłumaczyć. To było całkiem spoko, twierdzę. I co my tutaj mamy? O, hej!
Do not fear, Kratos. I am the Oracle of Athens, here to help you defeat Ares.
Za co to chwytasz?
Find my temple to the east, and I will show you how to murder a god.
Okej. A mogłabyś powtórzyć, bo skupiłem się na czymś innym. Tak, odezwała się do nas jakaś wyrocznia, która powiedziała, iż istnieje sposób na pokonanie Boga i ona może nam go zdradzić, jeśli do niej przyjdziemy. Okej, no to chyba innej opcji teraz nie mamy. Jak właśnie iść i się z nią spotkać. Bo raczej, no właśnie, to jest Ares tak jakby, co nie? I wiem, że wygląda to jak Ganondorf z Zeldy, aczkolwiek, no, to nie on. Tak, zapewne rozumiecie, dlaczego bogowie się na niego wkurzyli, no nie? Troszeczkę jakby zachwiał balans. Wiecie, zszedł z swojej całej boskości na ziemię i zaczął robić rozpierduchę. A chyba, nie wiem, kodeks bogów tego zakazuje najwidoczniej. Tak, i to jest w ogóle śmieszne, bo wiecie, jakby mykiem w boskością, ciekawostką w wyglądzie Aresa ma być to, że jakby jego włosy płoną. I efekt płonięcia na PlayStation 2 nie wygląda dobrze. Okej, w którą stronę mam kuźwa teraz iść? Czy mam dwie drogi? No dobra, chodźmy w lewo. A, dobra, może najpierw, o właśnie. Swoją drogą, Aresie, czemu twoja spódniczka jest taka krótka? To jest bardzo niepokojące.
God of War, I haven't forgotten you. For what you did that night, this city will be your grave.
Tak, ja tam Bogu wojny, nie zapomniałem, coś zrobił. To miasto będzie twoim grobem. No, jestem kuźwa ciekaw, Kratosie. Podejdziemy i zaczniemy go działać po podeszwach. Dobra, zobaczmy co mamy na lewo wpierw. Miasto się wali, ludzie umierają, zabawa trwa.
O, czyli tędy miałem iść. O, jak dobrze. O, i mamy nowy rodzaj minotaurów. Te mają młoty. A wiecie, że bez młota to nie robota, prawda? A muszę zobaczyć, czy mają jakieś nowe ruchy, które mogą być dla mnie groźne. O, puszczają fale uderzeniowe. Idź mi stąd. Idź mi stąd, mówię. O! Jeszcze jakbym widział przeciwników. O, patrzcie. Otwarli nam bramę. Biegnij. Kuźwa, no i nie dobiegłeś, Kratosie. Swoją drogą tam jest tylko skrzynka zdrowia, więc no, sensu tyle. To jest śmieszne, że oni mogą się bić swoimi ciosami. To chyba potem znika w kolejnych God of War'ach. Już przeciwnicy nie mogą. Aha, dobra, wiem co mam... No tak. Ogarniam, co mam zrobić. Ja nie mam ich zabić, ja mam ich zastopować na tym, na przycisku. No tak. No, chodź tutaj, hammer time, no. No chodź tu. Hejo, haha. Frajerzy. Nie jestem pewien, czy miałem to zrobić w ten sposób, aczkolwiek podziałało, więc nie było głupie. Dobra. Gincie, ludzie! O, mają zdrowie w sobie. <gasps> Łucznik! Nie żyje. Włamujemy się ludziom do domu, w którym nic nie mają, bo swoją drogą bogato żyjecie. Jedna klitka, żadnych własności w środku. Dzisiaj mam przynajmniej skrzynię. Nie wiem, mogą tam zwłoki chować. Czy cokolwiek się chowa w skrzyniach. No tak, orby się chowa w skrzyniach, co ja gadam. Tutaj co mamy? O, nic nie mamy. Naprawdę, ludzie w Grecji żyją kuźwa na bogato, to trzeba to przyznać. No tak, Grecja, <laughs> no tak. Jak mój komentarz dziwnie randomowo pasował do aktualnej sytuacji Grecji. I nie było to wcale chamskie ani zaplanowane, to po prostu tak wyszło.
Let the rage of the gods drive your blades, Kratos.
Zabiłem cywila, mogę teraz użyć furii bogów, o tak. Haha! Friendly fire.
Dajcie mi upgrade zdrowia, dranie. O ty gnoju. A, czy tak wygląda kontra w tej grze? Nic dziwnego, że nie zapamiętałem. Dawaj manę. Mana, mana. O, wow, obaliła mnie. Mana, mana mówię, chodź tu, kuźwa. Kuźwa mać, nienawidzę tego. I so much hate that shit. No kuźwa, ej, come on. Teraz wycisnąłem dobrze. Ojej, ojej, nie, nie, nie ma opcji. Okej, wykrwawia się, suka. Rozerwij się, kolego. Brutalność. Jezu, dajcie mi upgrade zdrowia, a nie mi teraz orby dajecie. Orbów teraz mi dostatek akurat. Już mam dużo rzeczy, które chciałem mieć. Całe miasto jest kuźwa usłane łucznikami, no bo się po prostu pociąć można. What's going on w ogóle? Nic tutaj nie ma? Tyle widzę. Zakładam, że nic. O! Idzie pan młot. Będę stał za nim, to może łucznik będzie mu pruł w plecy. Giń. Ty dupku po prostu. Gdyby nie fakt, że chcę wykonać tobie finisher i chcę odzyskać troszeczkę zdrowia, to bym cię po prostu zamroził, ale okej. Czy zmienił w kamień teoretycznie. Oj, masz kolegę. To wiesz co? Twojego kolegę zmienimy w kamień. Albo po prostu zrobię to tak.
O tak. Żryjmy ostrze. Po same gardło. Dobrze. O, jeszcze tylko jedno. Czy zbliża się upgrade? O nie, bo to dostanę zaraz piórko Feniksa, no tak. Dzięki, gro. Kolejne puste mieszkanie. O ty kutasie. I tak włamuję się do każdego domu, kuźwa, który jest. Taka bieda. No co, no spartiacki wojownik musi sobie radzić, no nie? Te orby nie leżą na ziemi. Sayonara. O, meduza. Kolejna, świetnie. Zabijanie się dzieje. Dobra, urwana. A tak się wyrywa laski, a raczej wyrywa laskom głowę. Chyba że nie są laskami, tylko wężami. Kolejne orby. Orbs. Aha. O, kuźwa, jak gorąco, ja pieprzę. Przytrzymaj kółko, żeby bujać się na linię. Nie mam zamiaru bujać się na linię. No dobra, czyli muszę pobujać się na linię, tak? Ui. Oh yeah. Bujaka, bujaka. O kuźwa, tam na górze jest skrzynia. Aresie nadchodzę cię wpierdolić. Bu, tutaj się nie włamie? God damn it. Mam za mało punktów wytrychów najwidoczniej. Nie było orbów w beczce, a jednak był jeden.
Bo myślałem, że mogę to rozwalić. A, ale to już mogę. Więcej orbów, tak jest. Dobrze, świetnie. Tego mi właśnie potrzeba. Generalnie można poznać to, co można rozwalić, a co nie, po tym, że ekran się trzęsie, jak się uderza w to, co można. Au, dostałem kuźwa kamlotem. Chodź tu. Przytulmy się. Nie, po prostu masz sobie zdrowie. Chodź tu. Okej. I co mamy tutaj? Więcej orbów, of course. Cyklop! Au! Ano cyklop. Ludzie z drogi, ja tutaj cyklopy zabijam. Au, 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 au. Dobrze, że jest tutaj tyle ludzi, że oni z automatu przywracają mi zdrowie. O, czas na wpierdol. No kuźwa, no nie jemu, no Kratos, what the fuck. Stary, co ty robisz w ogóle? Ogarnij furię. No, finally. Ej, aha, myślałem. A, czyli to nie był finisher, tak? To był jakiś taki mini cios środkowy, tak? Okej. Okej, wyjebałem gnoja. O, jest kolejny, świetnie. Zabawa trwa. Nie kuźwa, nie Kratos, nie używaj głowy meduzy na randomowych cywilach, to nie ma żadnego sensu. Nie no, będzie użyła na randomowych cywilach. O, Kratos, ty po prostu inteligencie. Co się kuźwa dzieje? <sighs> Au. Trzeba się skupić na jednym przede wszystkim. Mają troszeczkę za dużo zdrowia, żeby walczyć z dwoma naraz, niestety. No kuźwa mać, Kratos, czemu nie wykonujesz finishera? No, god kuźwa damn it, no. Naprawdę. One job, man, one job.
To, że jestem otoczony przez cyklopy i ludzi, wcale nie jest mylące i nie utrudnia mi walki, nie? Znaczy ja wiem, że cyklopy mają mi utrudniać walkę, bo to przeciwnicy, nie? Ale no jednak. No kuźwa mać Kratos, what are you doing? No nie, nie, no nie, nie wykona finishera, no to no nie ma na to zero szans po prostu, no mniej niż zero. Ja mam oczywiście, mam zero kuźwa many. A oczywiście skrzynki nigdzie nie ma. Ale za to mogę wykorzystać tych frajerów, żeby rozwalić mi bramę. Okej. Chyba. Albo i nie. A czas pozabijać trochę ludu. Ludzie grecki! Dawajcie mi swoje zdrowie! Musicie dawać mi je szybciej! Jej, finisher tak bardzo po prostu. Au. Orby! Zawsze jest czas na trochę orbów w czasie walki. Oh. Uwierzcie mi, może to nie wygląda, ale jest samą przyjemnością. Kuźwa mać, błagam. Tyle zdrowia. Dobra, został jeden. Czy ty może otwierać te drzwi, kolego? Chodź tu. No chodź. Chodź tu, no. No chodź tutaj, no. Wiem, że ci ludzie ewidentnie przebiegają pod tym cyklopem, nie? To więc, wiecie, to ma tyle sensu.
Chyba nie może otworzyć tych drzwi. Chyba. Nie, może to spuścić mi w pierdol, się będę się dalej opierdalał. Okej, to trwało wyjątkowo szybko. O kuźwa, jak gorąco. Dość na dzisiaj tego nagrywania, bo przecież... O! Okej, tego się nie spodziewałem. Dość na dzisiaj tego nagrywania, bo zostaje po prostu spłonę. Jak jeszcze jedno urządzenie elektryczne w moim domu zostanie włączone. Nie, nie dam rady. Sorry. Obstawiam, że te cyklopy mogły to jakoś otworzyć, tylko po prostu ja ich nie mogę do tego zmusić. Bo tak ostrza wydają bardzo charakterystyczny dźwięk, jak się zderzają z tymi drzwiami. Dobra, pohopsamy sobie do
Don't come near me!
Okej, ktoś poszedł, ucieka. Jak będziemy przy kolejnym save'ie, zakończymy sobie odcinek i ja dzisiaj skończę nagrywanie, przecież zaraz zdechnę tutaj. O, wow, za to była waza. A za to mam skrzynię. Myślicie, że was nie widzę, co skrzyneczki, ale się mylicie. A, pięknie, upgrade zdrowia. Najwyższa pora. Cudownie. Ile my w ogóle mamy expa? 900. Czy ja mogę coś z tym kuźwa zrobić? Bo teraz ostrza kosztują 3000, to już jest sporo. Dobra, może teraz kupimy sobie gniew Posejdona. Zobaczymy, jak w sumie będzie exp leciał, bo jak na przykład exp przyspieszy, to może dociachamy do ostrza, ale póki co leci to na tyle wolno, że mogę sobie tutaj zupgrade'ować zaklęcie, które co prawda rzadko używam, ale jednak od czasu do czasu się użyje.
Stay back! Keep away from me!
No generalnie, panienko, możesz albo uciekać przede mną i zginąć z ręki potworów, albo nie uciekać przede mną i zginąć z mojej ręki. Wybór należy do ciebie. The power is yours. Pamiętaj. Mogę iść tędy. Albo mogę iść tędy. Chodźmy tędy. Co to kuźwa jest? Okej. To jest jakaś zagadka? O. Czy to po prostu bardzo ładnie wyglądające pomieszczenie? Okej, skrzynia zdrowia, tego nie potrzebuję. Tam nie doskoczę, nie ma na to mocy. Okej, dobra. Czyli generalnie bezsensowne pomieszczenie. Wiecie, to, że to jest jakby odbicie, to nie wiem, jakoś tak zawsze myślę, o, odbicie, pewnie będzie zagadka, ale nie tym razem najwidoczniej.
I know who you are. I know what you've done. Monster!
Wait!
Stay back! Get away from me!
I nagle tej randomowej kobiecie Kratos odpowiada, zamiast po prostu zaszlachtować tak jak ją poprzedni, którzy próbowali mu coś powiedzieć albo potrzebowali jego pomocy.
Stay away! Don't come near me! Keep away!
Frajerka. No i widzisz? Widzisz? Trzeba było uciekać. No, widzisz? Głupia pizda. Okej, mamy save'a. I myślę, że to jest odpowiedni moment na... O, to jeszcze chwycimy sobie skrzyneczkę, jak już tu jesteśmy. Okej, pióreczko, fajnie. Dobra, i tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinkach God of War u mnie na kanale. Ja muszę zrobić przerwę, bo jest definitywnie za gorąco, żeby nagrywać. Na razionko.